Witam Was w takim krótkim filmiku. Chciałbym pokazać, jak zmienić wygląd Gimpa do takiego jasnego, żeby to wszystko było jasne, tak jak w Gimpie dwa kropka osiem, takim poprzednim. No ta dziesiątka jest taka, że taka czarna nam się jawi. Inaczej wygl- wyglądają tutaj ikony z przybornika. Troszkę są zmienione, znaczy inne troszkę ikonki, natomiast ten, to czarne tło nie do końca mi się podoba na przykład. Wolę to starsze. Jak to zrobić? Bardzo prosto. Edycja. Następnie szukamy preferencji i kiedy nam się otworzy to okno, musimy znaleźć motyw. Interfejs i motyw. I tutaj mamy sześć motywów. I ten najbardziej odpowiadający właśnie temu staremu Gimpowi dwa osiem to jest Light. Klikamy, zatwierdzamy. No i mamy Gimpa tak jak wyglądał kiedyś w starszej wersji. No i to wszystko. Dziękuję bardzo.